Wyobraź sobie, że grasz spokojnie na swoim ulubionym serwerze boxpvp, walczysz z innymi graczami oraz grindujesz seta, a tu nagle zostajesz zaatakowany przez kilku graczy posiadających bronie, zbroje i itemy, posiadające niezwykłe umiejętności, o których nawet ci się nie śniło. Jeden z twoich przeciwników rzuca w ciebie fireballami, które natychmiastowo zbijają twój totem. Kolejny uderza ci mieczem, który powoduje, że nie możesz się ruszać, a twoja postać jedynie leci do góry. Po czym znikąd w powietrzu pojawia się obok ciebie gracz, pod którego nogami same stawiają się bloki, a jego miecz zabija cię na jednego hita. Niestety, ale tak wyglądało wyjście na niebezpieczną strefę jednego z moich widzów, który zgłosił mi ten problem. Z tego, co mi opowiedział, okazało się, że 6 graczy na serwerze posiada dostęp do tego typu unikatowych i nielegalnych itemów. Moim pierwszym podejrzeniem było to, że jeden z moich administratorów rozdał faworkę, ale to było jedynie podejrzenie. Postanowiłem więc, że rozpocznę śledztwo. Przez ostatni tydzień intensywnie obserwowałem tą sprawę i mam dla was dobrą wiadomość. Udało mi się konkretnie dowiedzieć, którzy gracze posiadają te itemy w swoim ekwipunku, więc teraz jedyne, co mi zostało, to skontaktowanie się z nimi i w jakikolwiek sposób odzyskanie przedmiotów z ich EQ. Oczywiście po zdobyciu każdego przedmiotu będę wam pokazywał, jak on działa, żebyście też oczywiście mieli trochę kontentu. Aczkolwiek pod koniec filmu, jak zdobędę już wszystkie itemy, udam się do wulkanu postawionego poza mapą boxpvp, aby raz na zawsze unicestwić te przedmioty. Pierwszym graczem, którego miałem zapisanego na liście, był ziomek o niku Weropur. Także w momencie, gdy zauważyłem go na serwerze, natychmiastowo się z nim skontaktowałem. Okej, a więc jak sami możecie zauważyć, zauważyłem już pierwszego delikwenta. Także w tym momencie po prostu napiszę do niego. Nie wiem, zobaczymy, bo no tutaj ziomek jest podejrzany o posiadanie fireballi. Dostałem właśnie niedawno zgłoszenie, że ten typ po prostu lata sobie po mapie i w losowych ludzi rzuca fireballami. Okej, dobra, Radzisław 19. Nie wiem, mam serio szczerą nadzieję, że to jest naprawdę ten ziomek, który posiada te fireballe, bo no nie wiem, no jak to nie on, no to nie wiem naprawdę kto, bo nie dostałem w ogóle żadnego zgłoszenia innego, jeżeli chodzi o ten nielegalny item. Także modlę się, żeby to był ten typek i nie wiem, dobra, dzwonię do niego.
No, siema.
No siema, siema. Pytanie mam ogólnie do ciebie. Dostałem tutaj zgłoszenie od jednego ziomka na serwerze, jakiegoś Steve'ka 900 ranku.
Kogo?
Słuchaj, dostałem zgłoszenie od niego, że tutaj śmigasz sobie po mapie, no i ponoć fireballami w ludzi rzucasz i...
No. On się w konia wali, to jest jakiś pet.
Nie, ale na 100%, tak? To czemu w eku masz 300 takich fireballi?
Nie mam.
<laughs> Na pewno. <laughs> Możemy się jakoś dogadać, nie? Możemy się jakoś dogadać, tylko pytanie jakby, co ja muszę zrobić, żebyś mi faktycznie oddał te fireballe, ale musisz jeszcze mi obiecać jednocześnie, że nie masz żadnych innych w magazynie, nie masz żadnych innych w enderchestie, no i że żaden po prostu twój ziomek inny z klanu po prostu ich nie posiada.
No, no. No nie mam ogółem, nie mam ziomków z klanu. No nie.
Dobra, no to co? No.
Możemy zagrać tak z trzy rundki, 1 versus 1 na te parkach. Jak wygrasz, to ci mogę oddać te fireball.
Okej, a jakiego ty masz seta?
Ja mam 12, 13.
No to chłopie, ja mam 16 i full perki.
Już i tak cię rozjebie.
No, No dobra, zobaczymy, no to co? Okej, dobra, no to dawaj na te pary, tylko te po lewej stronie czy po prawej?
Nie no, ale weź jakiś miecz troszeczkę słabszy, mieczyk chociaż, jak ty masz full perki.
No nie, właśnie w ogóle pytanie, czy ty mi powiesz, skąd masz te firebole, nie?
No, jak wygrasz.
No dobra, okej, dobra, no to chodź na tę parkę po prawej stronie. Jak sami słyszycie, nick pierwszego delikwenta, którego miałem zapisanego w notatniku, okazał się prawdziwy. Dzięki czemu zacząłem wierzyć, że moja misja faktycznie się powiedzie. A jedyne, co tak naprawdę zostało mi, aby odzyskać pierwsze nielegalne itemy, to zabicie gracza z przedmiotami aż o 4 levele słabszymi. Także jak możecie się domyślać, nie było to dla mnie żadnym wyzwaniem. Dobra, jesteśmy, okej.
Podnij się.
Dobra, lecimy z tobą. Ej, dobra, jak ty mierny jesteś, Weropur. Ej, co ty robisz, człowiek, ty mi w ogóle... Ej, tak szczerze?
Ej, czekaj, bo to temu nie miałem.
<laughs> Ej, serio to temu nie miałeś?
No.
Nie, no nie mogę z tobą, dobra. Dawaj kolejną tę parę, ale mamy już 1-0 na tobie.
Dobra, ej, coś... No, czyli już masz jeden stack.
A, ale to już mi teraz dasz, czy pod sam koniec?
Dam ci, pokorniak.
No dobra, dobra, dawaj wymianę, dawaj, dawaj. Dobra, dobra. Dobra, no dawaj, dawaj, dawaj.
O, proszę.
No 3, 4, dobra, napierdzielam się człowieku z fireballi, nie?
No, ty masz full perki? Śmieci ruski!
Co ty robisz?
Dobra, wracaj do Rosji.
Co ty robisz? Nie, dobra, 2-0, easy, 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 łatwo, łatwo, łatwo.
Nie, dobra.
Dobra, lecimy na kolejną bitkę.
Tak?
Ej, ej, ale ty też możesz korzystać z fireballi, nie?
Gagri, gagri, dobrze.
3, 4, no dawaj, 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 szybko, szybko!
No, mówisz? On się...
Dobra, mamy. Dobra, i możesz też korzystać z fireballi, jak chcesz. Dobra, elo?
Aha, czekaj, bo ja mam, nie mogę.
Elo?
Laga mam.
Elo? Where opór, przyjacielu? Where opór? Ej, co jest jakimś Fuck, ja z jakimś Kacprem byłem!
O. Ja, aha, pokornie, pokornie.
<laughs> Ja czekaj, mu Pandorkę dam!
Dobra, 3, 2, 1, 2, 1.
Dobra, dawaj jeszcze raz, bo mnie z jakimś Kacprem tepnęło.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, 3, 4, no, dawaj, dawaj. Dobra, let's go!
O jest.
Wyskakujesz, mordo, z fireballi, zaraz masz taką świadomość.
Jak ty użyjesz, to ci matkę zjem. Matkę ci zjem, jak ty użyjesz.
Dobra, zobaczymy go. Dobra, dzień dobry.
Jeszcze jakby się kurwa... Dzięki, że mi powiedziałeś, debilu.
Czemu ty to temu nie masz? No dobra, bo ja jestem uczciwy. Ej, dobra, ale ty jesteś NN-em, nie?
Po chuju.
Ale ty jesteś NN-em, nie no, Weropur. Ale w ogóle patrzcie, jak napierdzielają te fireballe, widzowie. Ja mu zbijam, kurna, totem na dwa fireballe. Co jest?
Serio? O, gagri, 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 gagri!
<laughs> Ej, dobra, co to odwalasz? Gość, napierdzielam się fireballami za to. Ej, kurna, skończyły mi się fireballe.
Ej!
No, kurna, co jest? Klawiatura mi się odłączyła.
Tak, chyba mózg. Bo to jakiś pokorny. A, pokornie prawie oddałeś w pysku. Itemy. Ty, ile masz to temu?
Mało?
Serca są dozwolone?
No tak. No kurna, jak ty długo umierasz, no to jest niemożliwe, no!
O, w dupę.
Zaraz fireballa oddajesz pokornie.
A, gagri, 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 gagri!
<laughs>
Cyk, totemik pierwszy. Co to jest? Nie, dobra, pokornie oddam. Zaraz. Nie!
Dobra, jest! Let's go!
Kurwa!
Poddajesz pokornie teraz człowieku w tradzie tego.
Tylko przez pierdolonego ciastka.
A co, to ciastko ci dał? <laughs> Haha, dobra, no to już wiemy. Był administrator ciastko podłoga rozdał te itemy.
Co? Chyba, że informatyk... Chyba, że
Dobra, dawaj tego, dawaj na spawna i mi dawaj w tradzie te itemy, nie?
No dobra.
I to jest wszystko, obiecuję, że nic więcej nie masz, tak?
Nie No nie.
Dobra, czekaj, jeszcze sprawdzę sobie twój ender chest. Dobra, nic tu nie ma. Fajnie, nic nie masz w magazynach. To co?
Fajnie.
Dzięki, mordo, i lecę dalej. Także no co, no fireball zdobyte. Nie wiem, czy muszę iść tutaj na strefę niebezpieczną i je testować, bo jak sami widzieliście na PvP, no są po prostu przekozackie. Mogę niby rzucić kilka fireballi w jakiegoś tutaj bambika, ale na przykład no niego. Siema, mordo! Siema, byku! Co się dzieje?
<laughs> Pan Black nie wie, o co chodzi! Przyjacielu! Ej, przyjacielu, czemu umierasz? Mordo! Dobra, <laughs> nieważne, widzowie, ja lecę do spana i lecimy do kolejnego ziomka. Teraz przyszła pora na małe zdziwienie, ponieważ okazało się, że kolejną osobą na mojej liście jest członek administracji bagmc.pl, czyli gracz o niku Informatyk. Z tego, co napisał mi inny gracz na tikecie, latał on dzisiaj rano po mapie, posiadając item, który stale stawiał mu pod nogami Stone'a. No i również przez to jednoznacznie mógł praktycznie skakać po niebie. Natomiast udało mi się z nim bez problemu skontaktować, a jeżeli jesteście ciekawi, jak odzyskałem ten item, oglądajcie uważnie odcinek. Dobra, generalnie przed chwilą pytałem się ludzi na czacie, gdzie jest informatyk, no i widzę, że tutaj dobrze mi napisali z uwagi na to, że no ziomek jest po prostu tutaj przed czerwoną linią, także w ogóle zacznę sobie... O kurde, on liczy, co jest? Nie, proszę, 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 umrzyj, mordo! Nie, dobra, chyba jednak ja umrę. Ja pierdzielę, ile bije ten informatyk w ogóle. Dobra, czekajcie, czekajcie. Proszę, ej, nie! Nie! Dobra, przeżyłem, co jest gorane? Jaki hitting? Co się odpierdziela? Dobra, wydupiasz, gościu. Jezu, przepraszam cię, Jerzyk, dobra, oddaję mu sobie od razu backupa. Dobra, ty miał 13 seta i praktycznie padł na 3 fireballe, co jest grane? Możesz DC? O, dobra, napisał, że tak. Ej, w ogóle jestem giga ciekawy tego itemu, w sensie, wiecie, daję sobie do lewej łapki, klikam prawy i mam praktycznie nieskończonego scaffolda, nie? To musi być dosyć ciekawe, ale też jednak w sumie nasuwa się pytanie, jak on mi w ogóle odda ten item. Dobra, dzwonię do niego na Discordzie. No, halo, halo.
Siema.
Siema, słuchaj, jest generalnie sytuacja taka, iż dostałem na tikecie nagranie od ziomka, jak latasz sobie po prostu na totemie, który praktycznie daje ci nieskończonego scaffolda pod tobą. I pytanie do ciebie jest takie, co muszę zrobić, żebym mógł po prostu tego scaffolda od ciebie odzyskać? No i też pytanie do ciebie, czy przypadkiem nie masz więcej niż jednego takiego przedmiotu, wiesz, o co chodzi?
Ale ja nie mam tego.
No jak nie masz?
No, no nie mam.
Jesteś pewny?
Dobra, mam.
<laughs> Dobra, no pytanie po prostu do ciebie jest takie. Ja nikomu nie powiem, nie wywalę ci tutaj z administracji ani nic, bo tak naprawdę za bardzo tutaj krzywdy graczom nie zrobiłeś. Nikogo nie zabiłeś, posiadając ten item, więc możemy po prostu się jakoś dogadać, nie? Ja zrobię jakieś wyzwanie, które mi przygotujesz, a ty mi po prostu ten item oddasz, więc jakby co o tym sądzisz?
Dobra, a jak nie zrobisz tego, to co?
O, zabiorę ci ten item, ale dam ci dwie pandorki i usunę go z game moda po prostu.
O, dobra. Zrobiłem na ciebie fajne takie wyzwanie. Możesz się teraz do mnie tepnąć.
Okej, dobra, podłoga informatyk. Parkour, serio? <laughs> Nie no, ja jestem całkiem dobry w parkoura, więc raczej nie powinno być problemu.
No właśnie.
Okej, dobra, a ile mam prób na zrobienie tego?
5?
Dobra, wiesz co, to ja się zmutuję na Discordzie, żeby się tutaj nie rozpraszać. Ej, dobra, autentycznie wam powiem, widzowie, że to jest dosyć ciekawe. No nie wiem, czy mi się uda w sumie to zrobić w 5 prób. Dobra, okej, tutaj są dwie podwójne 180, ale mamy w sumie lód, więc tutaj raczej chyba nie powinno być problemu. Dobra, spróbuję może w ten sposób. Kurna mać! Dobra, pierwsza próba zmarnowana, nie? Dobra, muszę jakoś bardziej delikatnie do tego podejść. Dobra, może tak, nie wiem, z 4 kratki przed i jakoś się tak rozpędzę. Ej, ja może zrobię po prostu tak jak zwykłą. Ej, właśnie, bo przecież lód nie działa na krawędziach. W sensie ten efekt poślizgu. No nie, no co jest, kurna gra? Ej, dobra, ja tego nie umiem zrobić.
Nie no, pierdzielę, dwie ostatnie próby. Ej, dobra, uprościł mi w ogóle tego parkura, bo mam ostatnie dwie próby. Ej, nie no, tak naprawdę mi wykluczył cały stage. Dobra, kolejny. Ej, kurna, ścięło mi Minecrafta. Ej, autentycznie ścięło mi Minecrafta. Dobra, ostatnia próba, muszę, muszę, muszę. Dobra, nice. Nice. Dobrze. Dobra. Tu w ogóle mogę przeskoczyć chyba sobie tak o. Nie i proszę, ostatnia próba, błagam, naprawdę. Dobra, podwójna, mamy tutaj trzy kratki. To jest wszystko chyba idealnie, no. Dobra, raz kozi śmierć. 3, 4. Dobra, jest! Tak! Let's go! Dobra, idealnie! Dobra, odmutowuję się. Siema, informatyk! No jak widzisz tutaj udało się wykonać twoje wyzwanie, także ja w tym momencie poproszę tutaj trade'ika. Trade, podłoga informatyk. No i mamy, dobra, Hackerman, status gotowy. Dobra, jest. Item ability, scaffold, right click, band. Przyznałem się tutaj, że posiadasz ten item, także jakby chillerka. Ja zawijam go testować i co, miłego dzionka, cześć, siema. Ej, dobra, autentycznie jestem ciekawy, jak to działa w praktyce, w sensie, że ja w ogóle nie wiem, czy ja tego itemu nie miałem kiedyś na Skygenie, jak testowałem jakieś OP itemy. Dobra, czyli co, klikam prawym. O kurna, co jest? Ej, dobra, to jest zbyt OP. W sensie jeszcze w połączeniu z fireballami, dobra, ja podbiegam pod linię. Ej, dobra, jakiś ziomek w ogóle za mną jest, co jest? Wypierdzielasz, gościu! Dobra, zlecę sobie trochę. Siema, Silistiu, siema, mordeczko. Ej, dobra, ja go tak pierdzielnę? Siema, mordo! <laughs> Ej, dobra, nie. Te fireballe to jest jak na razie MVP tego odcinka. Dobra, gonimy tego Stefanusa. Dobra, trzymaj. Dobra, napierdzielamy go. Dobra, jest w łebie, nice. Dobra, dobra, zabity, nice. Dobra, kolejny. Umierasz, gościu, proszę. No nie, no nie umarł. Dobra, dajemy oczywiście tutaj ziomkowi backupa, jakiego w ogóle miał seta. O, dobra, ziomek miał dosyć mocnego secika. Także backupik oddany. Ej, dobra, spróbuję rozpierdzielić tych typów na dole chociaż. Dobra, gościu, wypierdzielasz? Wypierdzielasz, Stewie? No proszę, no czemu nie umiera, no? Dobra, jaką auto? Dobra, zabity. Dobra, dajemy tutaj backupa ziomkowi, ale dobra, miał 12 seta, więc się nie dziwię. Teraz po update'cie ten set jest dosyć słaby. Ale nie, dobra, ja mam ostatnie dwa fireballe. Dobra, to nie, ja to zostawiam, widzowie, wiecie? Idę na spawna i lecę szukać kolejnych ziomków z nielegalnymi itemami. Kolejnym graczem, którego miałem zapisanego na liście, był niejaki Podłoga Zmywarka. Jest to gracz, który według aż trzech osób, które zgłosiły go na tikecie, posiadał zbroję dodającą mu 12 serc, miecz zbijający totem na dwa hity oraz łuk niszczący totem na dokładnie jeden strzał. Była to mocna sprawa, więc spodziewałem się, że jak zadzwonię, będzie to 20-letni gracz o grubym głosie, jednak okazało się, że wyglądało to trochę inaczej. Dobra, generalnie widzę, że aktualnie Podłoga Zmywarka jest na serwerze, także piszę do niego szybko. Dobra. O, od razu spisał, ok. Uuu, puszeczka, nice, gzy, gzy. <laughs> Polecam oczywiście www.bagmc.pl. Nie rozumiem, ej, dobra, on troluje, nie? Jak masz na DC? Nie rozumiem, ale co PW? <laughs> Ej, nie no, on troluje, widzowie, co jest? A. <laughs> Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi. Ty mam w ogóle jakieś nielegalne przedmioty, a kurna, nie wiem, nie ogarnia. O, dobra, jest. Dobra, dzwonię do niego. No halo, halo, podłoga zmywarka, jesteś tutaj ze mną?
No.
Siema. Ej, słuchaj, bo ja się do ciebie wcześniej tepnąłem, nie? I co to jest za set?
Co?
Czemu masz, człowieku, 19 serc aktualnie?
Ten, ciastek mi dał.
A, że ciastko? Ja pierdzielę, nie no, widzowie, powiem wam tak. Sytuacja chyba się rozwiązała i po prostu tutaj administrator, który opuścił nasze szeregi, tutaj on po prostu te itemy rozdał, także no nie, no to jest już na pewno on, nie jestem pewny. Dobra, słuchaj, mordo, sytuacja wygląda tak. Co muszę zrobić, abyś mi normalnie te itemki oddał?
Tak, musisz zabić 5 osób w 20 minut, ale jeśli ci się nie uda, to oddajesz tej tam.
Okej, dobra, nie, w sensie dla mnie spoko, nie, jakby ja nie narzekam, także dawaj.
Tak.
Dobra, dawaj, akceptuj trade'a. Dobra. O kurna, co jest?
Wszystko ci dam.
To masz Sharpa 90? 38 level, miecz hakera. Dobra, W. 255 powera. Infinity Flame, Unbreaking 255. Zgaduję, że każda część daje po 3 serduszka, bo on wcześniej miał elytrę i miał 9 dodatkowych. Co jest grane? A strzały masz?
Mam. Jeszcze nie to wszystko.
Jak nie wszystko? Coś jeszcze masz?
Mhm. Na przykład milion.
Ej, czekaj, bo to wyleciało. Czekaj, co złapałeś, co złapałeś?
Wszystko.
Dobra, to czekaj, dawaj trade'a, dawaj trade'a. Tylko te dwie rzeczy mi daj. No przeciągacz też może być, dobra.
Dobra.
Dobra, dawaj, trzymaj. Dobra, dzięki mordo. To co, teraz mamy godzinę 16:26, to dawaj do 16:46. Mam 5 kili zrobić, tak?
Tak, tak.
To ja się rozłączę i cisnę, dobra, siema. Ej, dobra, ja pierdzielę, ej, ja się stresuję, widzę, bo ja nie wiem, czy ja zdążę. O kurna mać, co się dzieje? Podczas gdy mam zjedzonego koksa, mam 23,5 serca, ja pierdzielę, ej, dobra. A czekajcie, jeszcze bani nie założyłem. O, a teraz? Ze zjedzonym koksem mam równo 32 serca, ej, dobra, nie. To jest zbyt grube, widzę. Pierwszą rzeczą, którą chyba przetestuję, to w ogóle ten łuk, bo tego jestem najbardziej ciekawy. Ciśniemy z pierwszym typem, dobra. Pyk! Ej, co mnie atakujesz od tyłu? Dobra, wypierdzielasz. Dobra, okej, co jest grane plus 94? Ej, dobra, czekajcie, od razu mu backupa oddaję. Do ranki mu oddałem. Dobra, i szybko jeszcze item, jakie miał w ogóle seta? O kurna, miał 15, dobra, daję mu to. To jest zbyt proste. Ja powinien dostać, kurna, 5 minut z takim setem. Oj, kurna, co ty mnie bijesz, człowieku, hopie? Czy ty widzisz, jakiego ja mam seta? Wypierdzielasz. Wydupiasz, wydupiasz. Dobra, kolejny kill. Dobra, co jest grane? Co tu się dzieje w ogóle? XD wszyscy na czacie piszą. Dajemy im backupy. Do ranking mu oddałem, teraz jeszcze oddam mu itemy na faście. Dobra, oddajemy temu ziomkowi. Dobra, oddałem mu wszystko. Ej, autentycznie trzeba się teraz wrąbać do strefy z miotkiem. Gościu, nie wiem. Dobra, okej, Grosik FC, kolejny czwarty kill. Ej, teraz Grosik FC1 mnie bije. Podbiję tutaj. O, fuck! Dobra, wydupiasz? Wydupiasz, mordo? Ty też? Ty też? Ej, dobra, to się takim będzie, że ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Ja pierdzielę, dojeżdżają mnie jeszcze, kurna, w 10. Byczko, mam cię na dwa hity autentycznie, rozumiesz? Dobra, zginął plus 33. Gościu, nigdzie mi nie uciekniesz. Chodź za tu. Wypierdzielasz ty tak samo. Elo! Ej, no co jest, czemu on nie umiera? No gościu, co ty robisz?
Dobra, zabity, nice. Dobra, dajemy tutaj backupa ziomkowi. Grosikowi tak samo, dobra, trzymaj. No i co, no kile mam teoretycznie zrobione, także ja w tym momencie odbutowuję się na Discordzie u tego ziomka. No i zobaczymy, co sądzi na ten temat. Dobra, dzwonimy, zobaczymy, czy w ogóle odbierze. Jak widzisz, udało mi się w ogóle, według mnie, jakbym tryhardował, to na spokojnie bym mógł zrobić te kile w 5 minut. Te przedmioty są tak przemocne, że po prostu się nie da, więc <laughs> dzięki wielkie, mordo. Siema. Jak widzicie, wyzwanie poprzedniego gracza udało się wykonać bez problemu, a następną osobą, z którą się skontaktowałem, był gracz o niku Drip Danger. Doszły mnie słuchy, że posiadał on kilka dni temu efekt siły 2, który normalnie jest nieosiągalny na serwerze. Natychmiastowo więc do niego napisałem i dzwoniliśmy się na Discordzie, a to, co stało się potem, zobaczycie sami. Okej, a więc napisałem przed chwilą do Drip Dangera, czy może Discorda i odpisał mi, że jasne. No i dobra, kurde, zobaczymy w ogóle, czy ma jedynie te potki, czy też coś oprócz tego. Dobra, Drip Danger. Dzwonię do niego. No halo, halo.
No halo.
Słuchaj, doszły tutaj podejrzenia do mnie, iż posiadasz tutaj efekt Strange'a dwójki nielegalny. Kilka dni temu typ się z tobą bił, no i było widać po prostu, że miałeś Strange'a dwójkę. Także pytanie, ile nielegalnych potek posiadasz? No i w jaki sposób mógłbym je od ciebie odzyskać?
No mam 5 potek siły, dwójki, 7 zatruć 2, no i 6 szybkości, no i mam takie jeszcze miotane mikstury żółwiego mistrza, spowolnienie 6 i odporność 4.
Mhm. Okej.
Po zastosowaniu minus 90% do szybkości. Mam takie 3.
Dobra, spoko. Prawdopodobnie to jesteś ty i nie dostałem fałszywego cynku. Powiedz mi, co muszę zrobić, żebyś mi tego shulkera dał.
No, muszę zrobić trzecią topkę VW.
Okej, VW, on ma trzecią, a nie drugą? Drugą ma. A nie, dobra, bo ja patrzę na zabójstwa graczy, dobra.
Nie no, u mnie mam trzecią.
Faktycznie, trzecią ma, dobra, okej, no jego piszę. Pisał mi, ja go mam ogólnie na Discordzie, także raczej nie powinno być żadnego problemu. Idę z nim po prostu na 1v1, będę po prostu się bił przez pewien czas normalnie, aż w końcu w pewnym momencie pyk, wyciągam 255 powera i rozpierdzielam go po prostu na dwa kawałki. Także dobra, dzwonię do niego na Discordzie, miejmy nadzieję, że odbierze.
Halo, halo.
O, słuchaj, mam do ciebie sprawę. Czy chciałbyś pójść ze mną 1v1? Oczywiście na normalne itemy, nie? Żadnych udziwnień. Sprawdzi się, tak o, ze mną.
Jak odpiszesz na ticketa, bo czekam na backupa tylko.
Możesz wyjść z tego lotniska.
Dom mam na lotnisku.
Aha, dobra, chyba że tak. Słuchaj, ja ci odpisałem tego ticketa, ale najpierw chodźmy PvP. Ej, dobra, widzowie, ja nie wierzę. Druga topka w punktach, czy tam trzecia topka w punktach na bagmc.pl mieszka po prostu na lotnisku. Typ siedzi z laptopem na kolanach, a ten normalnie tutaj one-hituje ludzi na bagu. Dobra, powiedz, jak będziesz miał gotowe EQ i idziemy tę parę. <laughs> Dobra, to lecimy. 3, 4, dobra, dobra, dawaj. Dobra, wujek, jak ty mi w ogóle HP nie zadajesz? Nie, ja nie spodziewałem się, że ty masz takie gówniane itemy. Ja myślałem, że ty tutaj tak samo jak informatyk po prostu otwierasz 10 Pandorek dziennie. Najlepszy secik to sprawy w dzień update'u. Oj, totek? Ja w ogóle totemów nie wziąłem, w sensie wziąłem, ale za mało. O, ja pierdzielę, wujek! Wujek! Proszę, proszę! A jak ty padasz?
No ty koksujesz.
No ty nie jest?
O fuck! Nie no, powiem ci szczerze, wujek, że tutaj ja cię chyba rozpierdzielę, nie? Tot, tot, tot. Dobra, ej, było blisko, ej, autentycznie było blisko. Ej, dobra, wujek, przepraszam cię za to, ale nie mam już totemów. Przepraszam, kurde, trafić cię nie mogę, co jest? Ej, dobra, jestem ślepy, jestem ślepy, autentycznie jestem ślepy, jestem ślepy. Przepraszam, wujek, muszę to zrobić. Muszę to zrobić, bo jak tego nie zrobię, to nie dostanę itemów. Przepraszam, sorry. Dobra, jest! Dzięki wielkie za 1v1, mam nadzieję, że się nie obrażasz. A ja wracam do tego typa i odbieram swoje itemki, siema. Dobra, udało się, widzowie, dzwonię tutaj do Drip Dangera.
No.
No, halo, halo.
Widzę, że wykonałeś już zadanie. A jak chcesz jeszcze jedno?
No. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, ja chcę totki, mordo.
Ale ładnie.
Chodź szybko, spawn CH1 i trade.
Dobra. Nie, nie, nie.
Nie!
No ja cię widzę.
Aha, że mam cię znaleźć na spawnie, tak?
Tak.
Dobra, zastanówmy się. Ty mnie widzisz. O, dobra, ale czekaj, mogę jakąś podpowiedź?
Weź się odwróć.
Aha. <laughs> Dobra, no to dawaj trade'ika Drip Danger. Dobra.
Są ogólnie wszystkie itemy.
Aha, czyli te osoby, które ja miałem jeszcze zapisane, to po prostu ty masz ich itemy.
Tak, tak.
Aha, no to dobra. Kurna, co to jest w ogóle shooty box?
Smacznego.
Jakie mordo dzięki i ja idę chyba wbijać topkę na tych itemach, także siema. Jak widzicie, udało mi się zebrać wszystkie nielegalne itemy na box PvP, więc teraz przyszła pora na wielki test. Dobra, więc ja w tym momencie ogarnąłem sobie cały ekwipunek, żeby jakkolwiek to w ogóle wyglądało. No i teraz jedyne, co mi zostało, to wylecenie po prostu poza spawna. No i przetestowanie oczywiście w praktyce, jak to wszystko łącznie działa, no bo oczywiście, kurna, jak mi... Co jest? Dzięki Tobias Gaming! Ile mi tutaj końców wysłał na odcinku, co jest? Dobra, dzięki wielkie. No i dobra, wracając do sedna, oczywiście sprawdzałem te itemy osobno, aczkolwiek jest to wiadome, że łącznie są one warte o wiele więcej. No jedyna szkoda jest taka, że no niestety, ale no zmarnowałem wszystkie fireballe, no i nie mam już nic. A na szczęście mam dalej ze sobą swój łuk, swój tutaj przepiękny hackerman, który mogę sobie tak od ziomeczka uciec. Mam oczywiście shooty boxa, którego w ogóle jest... Właśnie, ej, pytanie, czy shooty box jest silniejszy od fireballi? Bo w sumie tego jestem giga ciekawy. Oczywiście prawym przyciskiem mogę sobie tutaj na spokojnie hackermana wyłączyć. Także co, testujemy? Dobra, okej, nie niszczy to chyba mapy. No i pytanie, czy to jest mocne, czy to... Ja pierdzielę, jak to mi odpycha, co jest? Ja pierdzielę, co jest grane? Ej, wy to widzicie? Na której jestem kratce? 190. Dobra, czekajcie, zdejmuję na razie hackermana. Ja pierdzielę, ej, patrz, jak się można odbijać od ziemi używając tego przedmiotu. Ej, przecież ja się autentycznie czuję, jakbym napieprzał jakiegoś Flappy Birda w tym momencie. Dobra, nawalałem w tego typeczka, ale nie, no to TNT jest chyba o wiele słabsze od tych fireballi. No patrz, oni nie umierają od tego. No pa, nie oddaję, nie, no jakie gówno walone. Dobra, pa, pyk, odpychamy się, ziomek wleciał. Dobra, zakładam sobie elytrę. Dobra, oddalę się stąd na szybko. Kurde, jaki hitting! Co jest? Dobra, wypierdzielasz, wypierdzielasz, wydupcasz. Dobra, zabiłem.
Zabiłem, nice! Kurna, ile to jest typa, że mam lagi! Co jest? Dobra, też wypierdzielasz? Wypierdzielasz? Kurna, ile killi, co jest? Kolejny! Dobra, kurna, oddajemy backupy, bo oni z armii to jest serwera powychodzą. Dobra, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Dobra, wszystko jest poddawane, ale ja pierdzielę, nie wiem, serio, te itemy są tak przemocne. Dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Dwa fireballe, ale to testowałem. No i właśnie, mam jeszcze shulker boxa z potkami. Dobra, więc wyciągnąłem sobie właśnie z shulkera Strange'a dwójkę, no i oczywiście Speeda dwójkę, no i zobaczymy, jak w ogóle będzie działał ten set dodatkowo z takimi efektami, no bo no nie ukrywam, że no bez Strange'a żadnego miałem w sumie tych typów na dwa hity. Więc ciekawe w sumie na przykład ten typek za mną. Raz. Ej, co tak mało dostał? Ej, co jest? Dobra. Dobra, wypierdzielasz z tym mordorybą. Ale w sumie wtedy było bez kryta, więc teraz spróbuję z krytykami. Raz, dwa, trzy. Dobra, okej. No na trzy kryty schodzi, nie wiem, no. Może te kryty po prostu nie robią takiej różnicy w momencie, jak to zadaje tyle HP. No nie wiem, no to jest moja teoria. Aczkolwiek, no co, no wydaje mi się, że chyba udowodniłem, że da się jednak takie itemy zdobyć nielegalne. Mam nadzieję, że również działanie ich wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym odcinku i co, ja zawijam, siema.